Cześć, Tarotka z tej strony. Witam serdecznie na moim kanale i witam zwłaszcza ślicznie i cieplutko zodiakalne barany, ponieważ jest to dla Was horoskop na miesiąc listopad 2019 rok. Karty zostały wcześniej oczyszczone, potasowane, rozłożone. Chodzi po prostu o oszczędność czasu. No i co? I właśnie, żeby ten czas zaoszczędzić, to przechodzimy od razu do sedna, czyli do czytania. Słuchajcie, baranki, oczywiście przypominam, jest to rozkład ogólny. I teraz tak, co macie na spodzie? No na spodzie macie takie karteczki. I oczywiście, ponieważ jest to horoskop ogólny, więc mogą ono znaczyć bardzo różnie. Mogą być wśród Was baranki, które po prostu planują swój rozwód, no. I szukają adwokata i będą chciały się rozwieść. To tak bardzo jakaś tam mała ilość baranków. Niektóre baranki mogą dosłownie mieć jakieś sprawy prawno-administracyjne, niekoniecznie związane z rozwodem, po prostu jakieś sprawy prawne z jakimś urzędnikiem, mieć do czynienia, jakieś dokumenty, plany, tak, przedstawiać. A niektóre baranki, które nie mają, że tak powiem, do czynienia z wymiarem władzy, z wymiarem prawa, mogą po prostu planować sobie, i to dosyć tak na chłodno, na strategicznie, jak wyrównać z kimś rachunki. <laughs> No to też tak może być. I teraz tak, co odchodzi, słuchajcie, do przeszłości? No dla niektórych mogą jakieś, nie wiem, problemy z oczami, jakieś bóle głowy, tak, też problemy z oddychaniem, nie wiem, z drogi górne, drogi oddechowe, też płuca, no coś w tym stylu. Ale dla niektórych baranków mogą do przeszłości odchodzić po prostu albo jakiś rozejm z kimś, pójście na kompromis, rozejm, albo wstrzymanie się od jakiejś decyzji, od zajęcia jakiegoś stanowiska. Natomiast co się później zadziało i z czego wynika aktualna sytuacja, bo aktualna sytuacja, z tego co wynika, no bardzo jest tu zgodne tu z tymi kartami, że tak powiem, na spodzie, tak jakbyście... Ja już pominę ten aspekt, że niektórzy mogą się po prostu chcieć rozwodzić albo załatwiać jakieś inne sprawy urzędowe, tak? Pominę ten aspekt. Przyczepię się, skupię się na takim bardziej przyziemnym, że no być może planujecie, jak sobie z kimś rachunki wyrównać, bądź, nie wiem, o swoją jakąś lepszą pozycję w grupie, czy w jakiejś grupie społecznej zawalczyć. No wygląda na to, że wy wchodzicie w listopad z takim bardzo, bardzo myśląco, bardzo logicznie i z taką chęcią zmiany kierunku. Chcecie zmienić jakiś kierunek swojego działania, postępowania, zachowania się, nie wiem, albo w związku z relacjami jakimiś, no tak jak powiedziałam, do przeszłości odchodzi być może kompromis, jakiś rozejm, a być może po prostu wstrzymanie się od decyzji. Na ten moment chcecie coś zmienić zupełnie od nowa, od czegoś się odciąć i iść w inny kierunek.
Troszkę wynika to, no właśnie, co może przeszkadzać? No może przeszkadzać po prostu taki diabełek trochę może szeptać. Może to jest chęć bycia po prostu najlepszym, bo jakby z czego to wynika, w czym to ma korzenie? No jakaś rywalizacja się toczy, tak? No pewnie nie będzie to dla wszystkich baranków, no bo przypominam, jest to ogólne, ale no tu bynajmniej o tych barankach, o których opowiadam, jakaś rywalizacja jest. Być może tu wcześniej zostało coś wstrzymane się od zajęcia stanowiska, odchodzi to do przyszłości, na ten moment jest rywalizacja z kimś, albo w pracy, albo w jakiejś grupie społecznej, w jakimś towarzystwie, bądź po prostu o jakąś kobietę, o miłość, albo o jakiekolwiek dobra szeroko pojęte. Mamy cesarzową na wyzwaniu, więc no coś jest tu przedmiotem waszej rywalizacji z kimś. Albo jakiejś takiej próba wymuszenia czy przyciągania. Moje zdanie, moja racja jest mojsza, moje zdanie jest ważniejsze, ma być tak, jak ja chcę, tak? Chęć odcięcia się od czegoś, zmiana kierunku, ale też chęć takiego zawalczenia, tak? Że ja tu rządzę, ja tu jestem na piedestale, moja jest racja. I co może przeszkadzać? No, pomagać może to taka właśnie odwaga, bardzo duża odwaga, bardzo duża śmiałość w postępowaniu, natomiast przeszkadzać może właśnie taki diabełek, chochlik, który trochę tak szepcze i pcha nas właśnie w taką, no troszeczkę powiedziałabym, niezdrową rywalizację, taką wręcz brawurę. Troszkę nas ten diabełek może podjudzać i zwodzić, słuchajcie, i no skończyć się może to tym, że coś runie, tak? Bynajmniej w połowie miesiąca listopada albo w ogóle w jakiejś tam części listopada coś runie, no. Coś tutaj się zawali. Nie będę dopytywać kart, dobrze, o co chodzi, czy o miłość, czy o pracę, czy o jakieś inne relacje, bo i tak jest Was, no to jest czytanie ogólne, więc i tak każdego z Was może w innym aspekcie dotyczyć. Każdy wie, o czym tutaj teraz mówię, jaki aspekt jest dla niego interesujący i na rzeczy. Więc może to doprowadzić do tego, że coś po prostu runie. No, ten diabełek tak może spowodować, ta brawura, chęć zawalczenia o siebie, o swoje stanowisko, że coś runie. Czy to będzie dla Ciebie korzystne, czy nie? I ja myślę, dobrze, że myślę, prawda? Że jestem myśląca. Myślę, baranku, że będzie to dla Ciebie korzystne. Patrząc na dalsze karty, myślę, że jak najbardziej będzie dla Ciebie korzystne. Powiem na koniec, jak karty się układają, bo to też przestroga tutaj krzyczy aż kilka przestróg, ale to powiem na koniec. W każdym bądź razie tu o co walczysz jakby, Czy bierzesz udział w jakiejś, nie wiem, konkurencji, tak? No, coś tutaj się runie. Runie to albo dla Ciebie, albo to Ty coś zwalisz. Zawalisz jakąś nieszczerość, albo czyjś autorytet. W każdym bądź razie i coś tutaj pójdzie w szwach. Natomiast z otoczenia idzie do Ciebie co? Akceptacja. Taka akceptacja Ciebie. Coś pozytywnego dla Ciebie. To może być zakochanie się. Może to być miłość do jakiejś kobiety, jeżeli jesteś panem barankiem. Albo odwrotnie, tak panie sobie mogą przekręcić, tak by w drugą stronę, że to do Was idzie miłość i dla Was będzie wyzwaniem bycie taką cesarzową, uwierzenie, że jesteście warte miłości, zabiegania. Wręcz cesarzowa przy słońcu. To może być ktoś, kto jest wręcz sławny, tak? Ale to nie musi tylko znaczyć, mieć aż takie znaczenie, nie wiem, globalne, że ktoś jest sławnym na, nie wiem, w mediach, aktorem czy czymś. Równie dobrze może chodzić o kobietę, która jest sławna, popularna w jakimś środowisku, no nie wiem, jakaś dziewczyna w klasie jest bardzo popularna, bardzo widoczna i jakby taka naj, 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 albo jakaś dziewczyna w szkole, tak, albo jakaś dziewczyna, kobieta w pracy, jakby jest taka najbardziej widoczna, najbardziej błyszcząca, najbardziej się z nią liczą, najbardziej o nią zabiegają. Wiecie, o jaką? Chodzi też o taką zwykłą, lokalną jakąś popularność, tak, bo to nie musi być zaraz na skalę globalną. Więc być może dla Ciebie, baranku, wyzwaniem jest, jeżeli jesteś mężczyzną, bo z otoczenia idzie miłość, zakochanie, ale też akceptacja. Akceptacja, przyzwolenie, takie zaproszenie do bycia szczęśliwym. Wyzwaniem jest kobieta, więc może po prostu Ty rywalizujesz z kimś o jakąś kobietę. Diabełek Cię kusi, no może jesteś zakochany bardzo w kimś, tak? I ten diabełek Cię tutaj jest całym tym prowodyrem, jakaś namiętność do kogoś, albo chęć zwyciężenia, postawienia na swoim. No mój syn jest spod znaku barana, więc ja coś wiem o tym, on musi być po prostu zawsze najważniejszy i samiec alfa, więc może tu też, jeśli nie chodzi o jakąś kobietę, to po prostu chęć takiego no, pokazania, że ma być twoje, po twojemu, tak? Ty musisz po prostu wygrać, bo jesteś baran, jesteś ognisty i koniecznie musi być tak, jak ty chcesz, tak? Więc to jest dla panów baranków, a dla kobiet może być po prostu wyzwaniem dla ciebie właśnie, tak jak powiedziałam, uwierzeniem, że jesteś kobietą no po prostu podziwianą, tak? Z otoczenia idzie też zakochanie, akceptacja, no jakby blask, jesteś podziwiana, popularna w swoim otoczeniu, jakimś środowisku, być może nawet o tym nie wiedziałaś, tak? No i co? I wyzwaniem, żebyś to po prostu w to uwierzyła, że jesteś tą cesarzową. Co idzie? O czym się w ogóle baran może dowiedzieć, baranek zodiakalny? O tym, że ktoś idzie do niego z ofertą. No właśnie, z otoczenia idzie jakaś miłość, zakochanie, akceptacja, zaproszenie do szczęścia, do radości. Też dla niektórych może być ciąża, tak? No co tu dużo powiedzieć, nie daj Boże ciąża zagrożona, ale no to też tak mogę napomnąć. Nie powinnam, bo jest ogólny. Przepraszam, nie cofamy, nie było. Więc z otoczenia jakby idzie miłość i fajne sprawy, natomiast Ty się też dowiadujesz o tym, że ktoś ma dla Ciebie jakąś fajną ofertę. Albo Cię ktoś chce zaprosić, albo Ci ktoś chce wyznać uczucia. Natomiast no coś się dzieje z barankiem, że baranek jakby troszeczkę ma to gdzieś, albo jeden baranek, kobieta spod znaku baranka, ponieważ jest wyzwaniem dla Ciebie, żebyś Ty uwierzyła, że jesteś tą cesarzową, tą piękną, tą podziwianą, zwracasz na siebie uwagę i tak dalej, i tak dalej. Więc być może jest to powodowane Twoją jakąś taką niewiarą. Czego się boisz? No boisz się, że gwiazda, że to wszystko, że coś jest nieosiągalne, że coś jest za duże do spełnienia, że Twoje marzenie jest zbyt duże, żeby się spełniło, że jest nieosiągalne gdzieś tam wysoko na niebie i w związku z tym możesz nie zauważać albo nie dowierzać, tak, że coś się Tobie należy, że jesteś, się podobasz, że jesteś chciana, albo wręcz ignorować, tak, czyjąś ofertę, czyjeś zaloty, czyjeś zaproszenie, no tak może być. Też jak baranek dla panów z kolei, dla panów baranków z kolei, jeżeli to jest kobieta dla Ciebie wyzwaniem, kobieta, która no jest popularna w jakiejś tam społeczności, bynajmniej lokalnej, tak, no to co? No to być może to Ty, no nie wiem, wychodzisz z jakąś ofertą do kogoś, a ten ktoś troszeczkę tak nie zauważa i jest to takie pęknięcie jakby dla Ciebie i boisz się, że coś jest zbyt wygórowanym marzeniem. Jak sobie radzisz jako pustelnik? No efekt jest taki, że się zamykasz w sobie, tak?
I sobie tam coś wałkujesz, przemyślujesz. Tak może być dla mężczyzny spod znaku baranka. Natomiast jaką powinieneś postawę, powinnaś postawę w tym miesiącu, baranku, zachować? Paź buław. No jest to, nie wiem, chyba u strzelca też konieczność takiej postawy właśnie wynikła i u baranka się powtarza. Jest to jakby jak najbardziej Twoja energia ognista, tak? Czyli masz być w swojej energii. Nie zamykamy się, nie jesteśmy pustelnikiem. Jasne, intelekt, no z czym Ty wchodzisz? As mieczy, tak? No as mieczy, no jakby jak najbardziej myślenie, tylko to Twoje myślenie troszeczkę może być zabarwione chęcią no takiej, nie wiem, jakiejś nerwowości albo jakiejś namiętności, tak? Pod wpływem namiętności mogą być działania jakieś. Natomiast w efekcie, nie wiem, no może być, jeśli jesteś barankiem, no możesz się dowiedzieć, że ktoś jakby nie reaguje na Twoje zaloty, coś tu pęka w szwach, możesz zareagować się wycofując właśnie do jakiejś takiej swojej pieczarki i myśleć, jakby kombinować dalej, być może jak tu dalej coś tam zdobyć, jakąś kobietę, albo jak wygrać jakąś konkurencję. Natomiast no, postawa zalecana Tobie, bądź w swojej energii, bądź ognisty, bądź kreatywny. Nie taki tam zamykający się, tak, i rozmyślający zbyt długo, filozofujący, tylko właśnie kreatywność, działanie, pokazywanie się, jakby to Tobie najbardziej służy, tym bardziej, że jest to energia Twoja. I teraz tak, powiem i co pokazują karty. Generalnie macie, słuchajcie, baranki, strasznie dużo wielkich arkanów, więc jakieś bardzo ważne wydarzenia przed Wami, które mogą się przeciągać na 3 miesiące nawet. Mamy śmierć, mamy gwiazdę, mamy słońce, mamy wieżę, mamy pustelnika, mamy cesarzową, mamy sprawiedliwość. Jest to naprawdę ogrom wielkich arkanów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem arkanów. Naprawdę to jest... A, jeszcze diabeł, Boże, 8. To są strasznie, no to jest bardzo dużo wielkich arkanów i to tak, jakbym powiedziała, poważnych. Poza konkursem, to co karty pokazują, tak rzut okiem z lotu ptaka, bez czytania kart pojedynczych. Proszę barany, uważajcie na różnego rodzaju wypadki. Wypadki, które mogą się zdarzyć, skończyć jakimiś zabiegami. Proszę uważać na jakieś brawury, nie wiem, jakąś brawurę, jazdę, nie bawić się prądem, coś z prądem związane. Mogą być też zalania mieszkania, wybuch jakiegoś pożaru, wybuch prądu. Proszę uważać, zwłaszcza, nie wiem, nie jechać samochodem po kieliszku, nie, po kieliszku nie gotować, nie rozpalać jakiegoś ogniska, nie wiem. Jak wychodzicie, to sprawdzać, czy są no, krany, kurki, woda pozakręcana, tak? Słuchajcie, no mogą być jakaś, Jakieś wypadki, Wy możecie mieć jakieś wypadki dosłownie, takie z zabiegami w tle, ale no, tak jak mówię, mogą być jakieś niefajne historie w domu, czyli typu zalania, coś z prądem, jakieś spalenia, podpalenia, więc proszę mi na to uważać. Co za tym idą, co za tym idzie, pokazuje się, że po czymś takim, po jakiejś akcji niefajnej w domu, no możecie stare, stare rzeczy odnawiać później, czyli tak jakby remont, tak, po jakichś zniszczeniach, które mogą nastąpić, dosłownie stare odnawiamy, czy no, mogą być antyki, tak, albo po prostu przywracamy do starej świetności. To tak na marginesie z lotu ptaka, co karty pokazują, tak? Co jeszcze karty pokazują? Karty pokazują, wbrew pozorom, i to będzie myślę, że dla większości baranów, tak? Bo no to jest ogólny horoskop, więc dla niektórych z Was przyjdą zmiany bardzo nieoczekiwanie, wieża, czyli łups, coś jest nieoczekiwanie. Natomiast jest śmierć, jest słońce, jest gwiazda. Słuchajcie, więc powiem z lotu ptaka, co karty pokazują. Dla większości baranków to Wy dokonacie zmian bardzo świadomie. To jest ważny miesiąc, tak? Sprawiedliwość, król mieczy, dwa buław, planowanie czegoś. Karty pokazują, że większość z Was dokona bardzo poważnych zmian w listopadzie, ale mówię, ponieważ tu jest tak dużo wielkich arkanów, to się może przyciągnąć na 3 miesiące, nawet i dalej. Jakieś ogromne zmiany, łącznie ze zmianami zamieszkania. Słuchajcie, to może być łącznie ze zmianami zamieszkania, łącznie ze zmianą kierunku w życiu, łącznie ze zmianą wystroju mieszkania, oby tylko nie po jakichś pożarach, zalaniach, tak, bo odnawianie starych rzeczy, przywracanie do świetności się pokazuje. Ale też karty pokazują, że właśnie wielu z Was dokona zmian całkowicie świadomie. Wielu z Was jest absolutnie świadomych swoich jakichś pewnych ograniczeń i z tymi ograniczeniami jesteście tego świadomi. Świadomi pewnych swoich ograniczeń, coś, co Was ogranicza, Was wkurza. Do przeszłości odchodzi właśnie takie takie pozwalanie, żeby coś trwało. Coś, co mi nie służy, pozwalam, żeby to trwało. Jeszcze wstrzymanie się od decydowania. Natomiast przyszedł moment, że macie tego dość, chcecie się od czegoś odciąć, o coś zawalczyć, jakiś nowy kierunek. Może mieć to w ogóle Tak, związek ze statusem prawnym, może, ale no, to będzie dla mniejszości pewnie. Natomiast dla większości to może być z takim zwykłym, codziennym życiem, coś, co jest w waszym środowisku, domu, nie wiem, jakieś wasze zwyczaje, przyzwyczajenia, albo tak jak wy jesteście traktowani, albo po prostu no, chodzi o jakąś władzę, tak? I no, ten diabełek może wam z jednej strony przeszkadzać, bo jesteście w szponach jakiejś namiętności, troszeczkę zaślepienie, że ja muszę to zwyciężyć, muszę to wygrać, czy tą kobietę muszę zdobyć, czy z kimś muszę tu wygrać, czy muszę być tym samcem alfa w pracy, czy tam gdzieś, tak? A może to równie dobrze do czegoś innego dotyczyć, ale z drugiej strony ten diabełek Wam bardzo pomaga. Jesteście odważni, zdecydowani i świadomi swoich ograniczeń, których macie już po prostu po dziurki w uszach. Więc diabełek daje Wam odwagę, brawurę do odcięcia się, do zwalenia to, co Wam nie podoba się i jest to dla Was bardzo korzystne. Szczęśliwie po prostu te zmiany się dla Was kończą. Otoczenie również jakby te zmiany akceptuje. Coś, co wydawało się, no, że tak powiem, straszne, dziadowe, jest z całą świadomością przez Was rozwalane za akceptacją wbrew pozorom otoczenia i mimo, że się boicie, że coś jest zbyt duże, zbyt duże dla Was do spełnienia, to jednak to spełnienie nadchodzi. I wyzwaniem może być ta cesarzowa dosłownie, że to Wy musicie uwierzyć w to, że to Wy macie tą władzę, jak ta cesarzowa, tak, dla tych, co nie walczą o kobietę, a też i dla tych, co walczą o kobietę równolegle będzie to wyzwaniem, że musisz uwierzyć, że to Ty jesteś jak ta cesarzowa, to Ty masz władzę w swoim życiu, sprawiedliwość jest jak najbardziej po Twojej stronie, tak, i logicznie, strategicznie planujemy strategicznie odzyskanie albo uzyskanie to, co nam się należy, cokolwiek to miałoby być. Nawet jeżeli miałoby być to po prostu lepsze traktowanie, czy lepsza jakaś tam pozycja, już pomijając te sprawy prawno-urzędowe, tak, i tak dalej, i tak dalej. Więc to będzie wyzwaniem. Na wyniku macie śmierć. Jeszcze raz przestrzegam przed różnymi wypadkami, dobrze? Mogą się naprawdę zdarzyć. Nie jeździmy po kieliszkach, nie gotujemy po kieliszkach, nie bawimy się prądem, nie wychodzimy z domu, pilnujemy kurków i tak dalej, dobra? Bo no, remonty, odnawiania się później szykują, możliwość zalania, zapalenia i etc., etc. Więc i z wypadkami w tle i zabiegami, więc tutaj na to przestrzegam, ale też są duże arkana, boicie się, że coś jest, chcecie coś zwalić, boicie się troszeczkę, że coś jest ponad waszą miarę, ponad wasze siły, wyzwaniem, uwierz, potrafisz, potrafisz, masz siłę, jesteś tego warta, po prostu dasz sobie radę. Z otoczenia idzie jakby przyzwolenie, sprzyjające warunki, wbrew pozorom, coś, co rozwalasz, ponieważ jesteś świadomy, że już to dosyć tego i to się kończy dla Ciebie bardzo szczęśliwie, bardzo szczęśliwie. Na koniec miesiąca następuje transformacja.
Transformacja po prostu, koniec wszystkiego tego, od czego się chciałeś odciąć. Też, słuchaj, może koniec z jakimiś nałogami dla niektórych. Może być koniec z jakimiś nałogami. Może być też koniec z jakąś kłótnią. Jeżeli jesteś z kimś skłócony, nie wiem, czy prowadzisz z kimś jakąś wojnę, jesteś w jakiejś takiej niezdrowej rywalizacji. No jakby przychodzi temu wszystkiemu kres, jest sprawiedliwość, czyli to, na co zasłużyłeś, będzie ci dane, tak? Czyli warto działać sprawiedliwie, tu przy tym diable. No, na koniec odgrywa się ogromna transformacja i to wszystko jest pod szczęśliwą gwiazdą, czyli coś, co jakby wydawało się, że musi być jak jest, to się transformuje i zaczyna być po prostu no tak, jak sobie wyśniłeś, tak? Ale trzeba w to włożyć pracy, nie ma nic za darmo. Trzeba włożyć pracę. Jaką należy mieć postawę, przypomnę, bądź w swojej energii, kreatywność, tak? Nie zamykamy się. Co prawda Ty jesteś świadomy tych ograniczeń i masz tu wszystko zaplanowane, tutaj ten król mieczy, jakby on też i dwójka buław, jakby to też jest świadome planowanie, co ja chcę. Tu jestem świadomy, co mnie denerwuje i co mam rozwalić, ale energia ma być Twoja, tak? Czyli kreatywność, odwaga, pokazywanie się, bywanie się, realizowanie pomysłów i tak dalej. Jaka jest dla Ciebie rada? Dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów, oprócz tych takich wszystkich znanych, prozaicznych, tak? Czyli zadbaj o siebie, zadbaj o swoją satysfakcję emocjonalną, o swoją taką witalność, o zmysły, tak? O dobre jedzenie, bo po prostu, żeby Ci dobrze, baranku, w życiu było, tak? O fajne towarzystwo i tak dalej. To dziewiątka kieliszków powie Ci też o tym, zakończ wszystko to, co już Ci nie służy. Odejdź od tego, zakończenie, zakończamy. No i tutaj masz ochotę, tak? Coś zmienić kierunek, coś nie pasuje, tu chcesz coś rozwalić, rozwalasz to, boisz się, że nie dasz rady, że to za dużo dla Ciebie, ale to się wszystko, słuchaj, dobrze kończy. Ty robisz to z całą świadomością, dobrze się kończy. Na koniec masz transformację. Coś, co było takie sobie, ulega przekształceniu i masz gwiazdę, po prostu oświecenie, tak? Zaczyna być tak, jak sobie wymarzyłeś. Zakończ. Zakończ to, co trzeba zakończyć, cokolwiek to jest, czy to jest jakiś spór, kłótnia, czy to są jakieś Twoje nałogi, czy to są jakieś inne Twoje namiętności, ograniczenia, tak? Zakończ to i zadbaj o siebie, o swoją satysfakcję. Baranku, to wszystko dla baranków. Mam nadzieję, że w czymś te karty dla Was są pomocne. Przypominam, to jest bardzo dużo wielkich arkanów, bardzo ważne zmiany przed Wami. Nie wszystko powiedziałam. Zmiany mogą się przeciągnąć co najmniej na 3 miesiące. Uważajcie na te wszystkie przestrogi, które powiedziałam. Wierzyć proszę mi w siebie. Nie bać się, że coś jest dla Was za duże. Dokonywać świadomie swoich zmian. Być w swojej energii, dbać o siebie, kończyć to, co trzeba zakończyć. Na koniec transformacja i świeci nam gwiazda, mamy naszą sprawiedliwość. Dajcie znać, czy karty w czymś były dla Was pomocne. Na ten moment to wszystko. Do następnego. Dajcie lajka, dajcie suba. Cześć, Tarotka.